Hejka, zaczynam nowego vloga i jak widzicie, dzisiaj byłam u fryzjera i przez to cały dzień nie miałam czasu nawet nagrywać, bo jak zwykle mi zeszło parę godzin, zanim się ofarbowałam i sobie też skróciłam oczywiście włosy i efekt mi się podoba. Ogólnie dużo się dzieje, bo również sobie kupiliśmy w końcu nowe autko, więc wam też później troszeczkę pokażę, jakie mamy, więc cały czas u nas się dzieje. Teraz właśnie jadę z moją siostrą do niej i chyba bierzemy Oliwkę i idziemy do cyrku, więc też wam coś ponagrywam, więc cały dzień praktycznie jestem w ruchu i nawet nie miałam czasu wyciągnąć i coś nagrać dla was. Także ja odzywam się później.
Ładne niebo.
No właśnie, no mówiła. Oliwka, cieszysz się? Duży cyrk? Za minutkę. No.
Chodź, idziemy, bo
I tutaj kawałek naszego autka nowego. A to wam więcej w środku pokażę później. Jeszcze wam chciałam pokazać, proszę, co u nas już wyrosło na podwórku. Piękne kwiatki. Hejka, dzisiaj mamy dzień kolejny i my właśnie z samego rana jesteśmy w drodze do galerii na zakupy, dlatego że jak pewnie słyszeliście, już znowu od soboty wszystko zamykają, galerie, baseny i tak dalej, więc historia się powtarza, dlatego my dzisiaj jedziemy właśnie sobie na zakupy troszeczkę ogarnąć, tym bardziej, że mam bon do wykorzystania, który dostałam jeszcze na święta do New Yorkera i muszę sobie po prostu już tam coś kupić. Ostatnio byłam, ale chciałam sobie kupić to, co potrzebuję i nic mi nie pasowało, dlatego dzisiaj po prostu pójdę i wybiorę sobie to, co mi się podoba, żeby go wykorzystać, bo nie wiadomo znowu, jak będą długo zamknięte galerie, także właśnie my jedziemy. No i pewnie, pewnie odezwę się do Was później. Musimy jeszcze wlecieć do innych parę sklepów, już troszeczkę spożywki sobie kupić i w ogóle. I też później, nie wiem, czy w sumie dzisiaj, czy nie, muszę kupić sobie rzeczy, bo mam już za parę dni urodzinki, także muszę też zrobić zakupy na te urodziny. Dobra, to do zobaczenia za chwilkę. I pierwszy przystanek Castorama. Także idziemy na początek do Castoramy. Jak widać, do nas wróciła zima i e, śniegu zaczyna padać coraz więcej. Tutaj nie, tutaj.
Więc zima niestety wraca do nas. Dobra, wróciliśmy ze sklepu i już Wam pokazuję to, co kupiłam z, ze spożywki, później parę rzecz, rzeczy z Rossmanna i, i jedną z meble Agaty. Także na początku przechodzimy do spożywki. Dobra, zaczynam po kolei. Tutaj kupiłam tu dużo też właśnie rzeczy kupiłam na moje urodzinki. Tutaj jest filet, a tutaj mój ulubiony jogurt, osiem kremówek do torta. Najlepsza jest właśnie ta z Jana. Tutaj właśnie do torcika też borówki i truskawki. Dobra, tutaj do oliwki musiałam wziąć lubisia. Spirytus salicylowy, taki czosnek w granulkach, ja go używam do sosu czosnkowego i polecam. Serek camembert. Tutaj coś słodkiego, takie krakuski z galaretką i tu cukierki też z galaretką. E, tutaj mamy udo z kurczaka wędzone. E, tak, ser w kostce, jedna papryka, e, dwa razy takie paluszki z sezamem, waciki, podpaski, e, rosół kostka, chlebek, e, chlebek, mm, tutaj taki ser w plastrach, kawa Jacobs, mm, dwa razy ryż, raz kasza jęczmienna, yy, sok czarna porzeczka, płyn, bardzo ładnie pachnie z Luxi, do kąpieli, tak, jogurt duży, naturalny. Yy. Tu są takie dobre ciastka, które ja szukałam. Yy. Były bardzo polecane i znalazłam je właśnie w Carrefourze. I później tak, jeszcze mamy dwie paczki ziemniaczków, zaraz muszę schować do zamrażarki. Ciastka jeżyki. I chyba wszystko już pokazałam, więc takie zakupy. I tutaj z Rossmanna dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest właśnie ten mój ulubiony szampon fioletowy. I druga, wzięłam sobie jakiś płyn micelarny. A w meble Agacie kupiłam sobie taki piękny kubeczek. No i kubeczek kosztował piętnaście złotych. I tutaj przy okazji moje nowe pazurki, takie różowe już wiosenne. Jeszcze byłam w Tesco i pokażę Wam, jakie fajne ubranie wyhaczyłam na promocji z tej firmy F N F. Tam właśnie w Tesco z ubraniami. Także za chwilkę Wam pokażę. Dobra, to ja Wam pokazuję te rzeczy z Tesco na wyprzedażach. I pierwsza to jest taka ogromna kremowa bluza, bardzo mi się spodobała, taka jest po prostu zwykła oversize. Rękawy ma takie właśnie fajne tutaj, takie bufiaste.
To jest ogromny rozmiar, bo to jest czterdzieści cztery, ale ona jest dla mnie taka oversize, więc mi to nie przeszkadza. Początkowa jej cena tak naprawdę... O, początkowa jej cena była czterdzieści złotych, a ja ją dzisiaj kupiłam za dwadzieścia pięć. Także jest bardzo ładna. Szukałam spodni i okazało się, że znalazłam w Tesco, a nigdzie więcej nie mogłam znaleźć. I to są takie dżinsy, takie zwykłe. Rozmiar trzydzieści cztery i one kosztowały pięćdziesiąt złotych, ja za nie dałam dzisiaj trzydzieści. Takie rurki całe gładkie. I ostatnia rzecz, to wzięłam sobie takie dreski zwykłe, takie szare, cieniutkie, ze ściągaczami na dole. I one kosztowały trzydzieści pięć złotych i dałam dzisiaj za nie piętnaście, także takie zakupy ubraniowe. I tu mój ozorek, chodź. No co? I to już wszystkie zakupy. Teraz idę troszeczkę posprzątać, porozpakowywać. Yy, I, i tak, i muszę wygrać dla Was jednego, jednego vloga. No. I muszę iść wgrać dla Was jednego vloga. Dobra. A w New Yorkerze kupiłam sobie taką sztruksową kurtkę, tylko że kolor oczywiście coś przekłamuje. Jest taka bardzo zgaszona. Yy. A ja miałam po prostu jakby bon podarunkowy. I sobie wzięłam tylko tą kurtkę, która kosztowała sto dziewięć złotych. I tak jest zakończona. No i mi się podoba. Hejka, jestem praktycznie prawie gotowa, bo jeszcze sobie włoski rozpuszczę i uczeszę. I gotowa jestem, bo dzisiaj robię swoją imprezkę urodzinową. Torcik mam, to za chwilkę Wam może pokażę i szykuję sobie pomału stół, także aby zostały mi włoski gotowe. I jestem praktycznie gotowa mm, już, także no, włosy jeszcze mam związane, bo będę troszeczkę robić przy jedzonku, żeby mm, moje włosy się w jedzeniu nie znalazły. No, więc tak. I tak wygląda mój torcik śmietanowy, z dużo, y, dużo owoców w środku i czekolada.
Wyniki rozdania, w którym były do wygrania dwa zestawy um, słodki owocowe, więc zobaczymy, kto jaki wygrał. Start. Mm, o. Biorę udział w zestaw owocowy. Kanały. I muszę siebie znaleźć teraz. O, jestem. Także gratulacje. Mm, zestaw owocowy leci do Ciebie. Proszę, aby napisać na Instagrama albo na maila swój adres do wysyłki, a moje dane są podane w opisie. Także teraz szukamy osoby z zestawem słodkim. Zestaw owocowy niestety już jest wygrany. Szukamy osoby z zestawem słodkim. Owocowy. O, zestaw słodki. Wchodzimy. Kanały. Nie polecę żadnych kanałów, także niestety szukamy kolejnej osoby, która wygra zestaw słodki. Owocowy już jest. Owocowy. My potrzebujemy osobę. O, wybieram słodki. Dobra. Sprawdzamy. Kanały. Ok. I jestem. Także gratulacje. Również proszę się odezwać do mnie na Instagrama, maila. Pozdrawiam. Pa!